ZumiWideo prezentuje.
W Warszawie na Saskiej Kępie mieści się salon mebli dziecięcych i młodzieżowych Gibbon. Znakomite wzornictwo, pełna gama kolorów, doskonałe materiały, a co najważniejsze, przemyślana ergonomia i staranne wykonanie stanowią o najwyższej jakości mebli dostępnych w salonie Gibbon. Jeśli pragniecie Państwo stworzyć swoim pociechom prawdziwy dziecięcy raj z wymarzonym łóżkiem piętrowym lub bajecznie kolorowy pokój, w Gibbonie znaleźć można duży wybór ciekawych zestawów meblowych w różnych kolorach, jak również mebli tworzonych na zamówienie według indywidualnych wymiarów i rysunków. Gibbon proponuje również wiele modeli łóżek dziecięcych, szaf i szafek, kanap i tapczaników oraz biurek i stolików. Dobrać można miłe kolory oraz delikatne i stosowane z dużym smakiem ozdoby meblowe. Miła i fachowa obsługa pomoże Państwu dokomponować do wybranych mebli narzuty na łóżka, makaty na ścianę, stylowe dodatki oraz dywany. Zapraszamy do salonu Gibbon.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.